Witajcie kochani, tu Meri i Ekstralinie.
I Mario. Relaks z liniami.
<laughs> Tak jest. Znowu mamy po kolei, no niestety.
Troszkę żeśmy się na nie uparli, także
Mariusz ma 24, ja mam 25, zobaczymy. Ja w ogóle je
tym razem z końca paczki zobaczymy, jak się spiszą.
uwielbiam je drapać, dlatego jak nieraz mówię, kurczę, linie, linie, muszą się linie. <laughs> Nadrapaliśmy, jak widzicie, żeby nie trwało to za długo, żebyście się nie nudzili. Kto pierwszy?
A dawaj.
Ja?
Tak.
To tym razem ja. Dobra.
Tym razem twoje.
No dobrze.
Troszkę was przybliżę, bo byście tutaj za mało byście widzieli.
Ja będę pokazywać, także spokojnie. Co teraz szukamy? Szukamy dzwoneczka. Tu mamy dzwonek. O, popcornu nie będzie. Pewnie nie, bo zobacz.
Dlaczego? Mógłby być.
Dzwoneczek. Czy jeszcze mamy? Nie. Tylko jeden.
No.
Mało, malutko. Teraz mamy cytrynkę. Mamy. Jest tu cytrynka.
Trafiła się.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Też jedna.
Mhm.
Ups. <laughs> Coś niedużo symboli. Teraz mamy biedroneczkę. Biedroneczkę to mam. To wiedziałam, że jest. O, tu są aż dwie.
No dobrze, że się coś pojawia.
I tu są dwie. Dobrze. Kolejny symbolik to jest serduszko dla Was, kochani. Dla Was to serce. Zawsze to będę mówiła, jak jest serduszko.
No i nawet się udało je znaleźć.
I nawet jest, zobaczcie. O, kolejne. Tu mamy jeszcze serduszko. I tutaj. No, tym razem sporo.
Tym razem troszkę lepiej.
<laughs> Tak. Następne mamy krabika. Tu krabika nie ma. Nie mamy, nie mamy, nie mamy. Ale gdzieś był. O, mam.
Są.
Tu mamy krabika, tu mamy krabika. Aha, dolna część nie. Kolejny symbolik, co to jest? Tęcza.
To chyba też gdzieś występowała.
Tęcza jest. Tutaj u góry już nie ma. Tu mamy tęczę. Gdzie ja teraz byłam?
No tutaj, na żółtym.
Tu. Przesunęła mi ten, <laughs> gdzie ja byłam. Tu mamy tęczę, ale też tylko mamy jedną. Kolejne są lody. Lody są. O tak może. Lody. Szukamy kolejnych. O, tu mamy lody.
I jeszcze tu na dole lody. No dobrze. Następny symbolik to są okularki.
No, szczęście są.
Okularki są. Tylko się jeszcze nic nie utworzyło. Jeszcze jest szansa, no nie?
Mhm.
Tu okularki.
No jakby takiego ptaszka na przykład dali, to byłoby bardzo miło.
<laughs> No, chociaż. Ale dali arbuzika. Arbuzik nawet nie wiem, czy mam, ale mi się wydaje, że nie było. Ale tak powolutku jedziemy, jedziemy. No nie, wiedziałam, że nie ma. Kolejny symbolik to jest wiatraczek. Wiatraczek jest. O, ptaszka nie dadzą. Zobacz, Mario.
No, wiesz, no ptaszek by stworzył więcej linii.
<laughs> No, właśnie dlatego mówię. I tu już nie ma. Coraz mniej symboli. <laughs>
Zdrapka się kończy, a wygranych nie widać.
Motyl. Czy tu był motyl? Nie ma motylka. No szkoda, zostały tylko teraz dwa ostatnie symbole. Gwiazdka, no to wtedy tu już jestem.
O, gwiazdka się przytuliła do ptaszka, tak?
No i znowu ptaszek, tak.
No, tak. To, co blokuje.
Tak, tutaj balony, to też widzisz, balinia.
Mhm.
U góry też z balonami, tak.
Co cóż będzie, co będzie ostatnim symbolem? Czyżby łódeczka?
Weź, już mi tu wróżysz. <laughs> Nie, parasol.
Nie. Aha.
Ale parasol chyba nic też nie da. Tu mamy parasolkę, tu mamy o te ptaszki, baloniki, właśnie to jest to. Tu jest parasolka i tu jest parasolka. Czyli ja chyba nic nie pominęłam. Tego popcornu nie było, baloników, ptaszków, srażków nie było.
Nie było księżyca również nie.
No nie, są tylko te, widzisz, to się powtarza. Czyli moje ekstralinie z numerkiem 25 są przegrane, kochani.
Mhm.
Zobaczymy, jak pójdzie Mario. Jak Mario się...
No dobra.
Może on będzie miał wygraną.
Ja na razie żadnej linii również nie mam.
Mam nadzieję.
Zbyt symboli nie sypali za dużo, widzicie, tutaj nawet nie są naruszone dwie krateczki.
<laughs> No ale może będą naruszone.
No ale może po tej drugiej stronie, tutaj po prawej, <laughs> będzie więcej takich symboli, które do czegoś się przydadzą.
No właśnie.
Dobra, i szukamy sobie wobec tego krabika. Tutaj jest. Ona.
Oby się udało tobie ładnie wydrapać.
Czy krabik tu jeszcze gdzieś się pojawi? No, pojawił się tu dla niebieskiej. No dobra. Teraz biedroneczki będziemy szukać. Poszukamy sobie biedroneczki. O, tu jest jedna, tu jest druga.
Biedroneczki są kropeczki.
No tak, przeważnie.
I tak chwalą sobie.
Biedroneczka, biedroneczka.
Chcesz, żebym zaśpiewała? Nie, nie.
Lepiej nie.
Lepiej nie, ale dostaniesz po odcinku, ja ci mówię, ty się przygotuj.
Dobra, tu mamy koronę. Korona, korona, korona. Okej, tu jeszcze była. No koron tutaj parę jest.
No.
Troszkę się tutaj znalazło. O, tu by brakowało tylko leżaczkę, no to miło.
No to dawać, dawać, i mu dawać, dawać.
Dobra, może coś się trafi. Teraz będziemy szukać czapki. Tu mamy jedną czapeczkę, tu mamy drugą czapeczkę. Kolejna czapeczka i jeszcze jedna. Czy jeszcze jakieś?
No.
No tym razem nie.
Jejku, żebyś ty miał. Miał, miał, miał. <laughs>
Dobrze by było. Dobrze, szukamy wobec tego kości.
No.
Tu są jedne, tu są drugie.
Mhm.
I tu jeszcze są, i tu jeszcze mamy. Tutaj kości. I to by było na tyle. No dobrze.
Nie, no jeszcze trochę jest.
Teraz sakiewka. Tak, no jeszcze parę symboli do znalezienia jest.
Ja tak mocno trzymam kciuki, że już mi ręce bolą.
Szukamy sobie sakiewka, sakiewkę.
Jest.
Jeszcze tu jest sakiewka. I tutaj, i tutaj. No, ale to pewnie już arbuzika nie dadzą. On by stworzył...
Numer 24, daj wygrać.
Sporo linii by stworzył. Czy znajdziemy za to parasolkę? Parasolkę tak, bo widziałem ją gdzieś tutaj na dole.
No jeszcze.
I mamy jedną, i drugą, i trzecią.
Widzisz?
Dobrze. Kilka symboli jeszcze przed nami. Pierwszy z nich to dzwonek. Czy dzwoneczek gdzieś tutaj się uda odszukać? Chyba nie.
Nie ma.
Ale rower? Czyżby rower gdzieś tu był?
Jest.
Jest jakiś. No dobrze, jeden jest, więcej nie.
Nie na.
Okularki. No dobra, była czapka, teraz okularki.
Okularki są.
Okularki, okularki tutaj są.
Jedne, nie?
Dobrze, jedna para.
Jeju! Jakie emocje!
Co my tu mamy? Tak, teraz mamy podkówkę, ale podkówki to ja chyba nie widziałem.
Podkowa. Nie.
Monetę. No moneta to wiem, że była.
Moneta. Mhm, są monety.
Są tylko, że czy one coś tutaj nam dadzą? Czy coś uda się dzięki nim utworzyć?
Matko, jeszcze jeden symbol.
I ostatni to symbol to lody.
Lody.
To jedziemy już od dołu, żeby... Nie ma.
Nie ma lodów.
Nie ma.
Nie ma w ogóle.
To nie ta pora.
Roztopiły się.
Nie ta pora, nie ma lodów.
No niestety przegrana. Patrzcie po kolei i nie ma ani w jednej, ani w drugiej.
No trudno.
Ale co tam, nie będziemy się smucić.
Jeszcze się w nich coś pojawi.
Jeszcze będą linie, będą, bo ja uwielbiam każde linie.
Znaczy się wszystkie gatunki. <laughs> Od 3 do 20. Do 20 to mniej się kupuje. Bo jak na dwoje, to trochę za drogo. To lepiej taki jakiś właśnie te kupić sobie, do tego jakieś małe jeszcze, no.
Inne.
Także widzicie, kochani, pustakowo. Ale my dalej będziemy drapać jeszcze dla Was.
Bo jednak mimo wszystko zapewniają jakiś tam relaks.
Tak jest. Kończymy już tym akcentem dzisiaj smutniejszym, <laughs> bo nie ma.
No nic, zobaczymy się wkrótce.
Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się zdrowo i wygrywajcie wielkie pieniążki.
Pa, pa.
Pa!